Trwa jeszcze Wielki Post. Nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. Jeszcze nie jest za późno, nie jest za późno dla mnie, nie jest za późno dla Państwa, a dla Polski. Szczęść Boże. Figura Michała Archanioła, mam nadzieję, że i on jest tutaj z nami. I Krystian Kratiuk, zapraszamy na program Ja katolik. Drodzy Państwo, spotykamy się w końcówce Wielkiego Postu, ale być może część z Państwa już będzie odtwarzać ten program w okresie wielkanocnym. To zupełnie nie szkodzi, bowiem na nawrócenie czas jest zawsze. Dlaczego nawróceniu? Dlaczego taki temat bardzo pobożnościowy? Ano dlatego, że wszyscy tego nawrócenia potrzebujemy. Wszyscy. Wszyscy nie tylko indywidualnie, ale i wszyscy Polacy jako naród. Narody kary za grzechy mogą odbierać tylko tutaj, na ziemi. I taka kara może nas czekać. I mówi o tym wspaniały kaznodzieja. Mówił o tym do Państwa przez 6 niedzieli, 6 niedziel Wielkiego Postu Anno Domini 2019. Mowa oczywiście o księdzu profesorze Tadeuszu Guzie. To wielki skarb polskiego narodu. A my mieliśmy zaszczyt i przyjemność przekazywać Państwu co tydzień w poniedziałki nagrania z gorzkich żali, z pasyjnych kazań księdza Guza, które głosił w warszawskim kościele Świętego Krzyża. Jestem bardzo wdzięczny Bożej Opatrzności za to, że postawiła na naszej drodze księdza profesora, ale także księdza rektora kościoła Świętego Krzyża, który zezwolił na takie de facto rekolekcje narodu. Te rekolekcje były przez Państwa oglądane na naszym kanale YouTube'owym, na PCh24TV, na pch24.pl również, ale chciałbym raz jeszcze zachęcić Państwa do tego, abyście Państwo zachęcili, spróbowali zachęcić jak najszersze grono ludzi, Waszych bliskich, znajomych, przyjaciół, przez internet, ale też w rozmowach osobistych, do tego, aby wysłuchali jeszcze te łącznie kilka godzin tych niezwykłych rekolekcji narodowych kaznodziei, którego można by porównać, sądzę, bez żadnej przesady, z księdzem Piotrem Skargą. Ponieważ tak jak ksiądz Piotr Skarga potrafił wyciągnąć z Pisma Świętego informacje i przedstawić je raz jeszcze narodowi polskiemu, i pokazać, gdzie idzie dobrą drogą, a gdzie idzie złą drogą. W konkretnych bardzo sprawach. Taki ksiądz Guz to potrafi. I głosił to dzięki uprzejmości księdza rektora Kościoła Świętego Krzyża w Warszawie przez wszystkie niedziele tegoż Wielkiego Postu. I mówił ksiądz Guz o 7 słowach Chrystusa wypowiedzianych na krzyżu. I przełożył to na Polskę roku pańskiego 2019. Są to zarówno rekolekcje, które pomogą w indywidualnym nawróceniu, ale także rekolekcje, które powinny dudnić w uszach narodu, gdyby naród miał jedne uszy. Ale my wszyscy jesteśmy uszami narodu i niech te słowa księdza Guza dudnią w nas.
W jakiejże dramatycznej sytuacji znajduje się dzisiaj rozum Polaków, któremu nie tylko nie wolno mieć miejsca dla prawdy naturalnej, lecz co więcej nie ma przyzwolenia na poznanie prawd Bożych i wiecznych. I edukacja polska jest na nie systemowo zamknięta, i polityka polska, przed czym przestrzegał nasz naród polski Cyprian Norwid, która każe czekać prawdzie Bożej, czy prawdzie o każdym nowo poczętym człowieku w łonie Matki Polki przed drzwiami nowych wyborów i czyni prawdę i najwyższą, i ludzką, i wiele innych prawd kartami przetargowymi w diabelskiej grze już tylko o władzę, bo innego celu szeroko pojęta polityka już nie ma.
Kiedy Japończycy zmagali się z wielkim prześladowaniem katolicyzmu, chrześcijaństwa w ich kraju, mówili, że kiedy odrodzi się japoński kościół, będzie to ten czas, kiedy do nich, do Japonii przyjedzie maryjny kapłan, tak go określali, czyli kapłan oddany Matce Bożej. I ksiądz Guz, choć nie musi podróżować do Japonii, bo opatrzność chciała, żeby był kaznodzieją teraz dla polskiego narodu, jest właśnie takim maryjnym kapłanem. I z tych słów, które do swojej Matki Przenajświętszej kierował Chrystus na krzyżu, również wyciąga Dla nas, Polaków, ostrzeżenia.
Od tej prawdy praktycznie i teoretycznie nasze pokolenia Polaków i prawie całej ludzkości są systemowo odcinane. Poprzez celowe zaślepianie naszych umysłów ideologią ewolucjonizmu oraz jej pokrewnych ideologii jak marksizm i neokomunizm genderowy, libertynizm i liberalizm, psychoanaliza i panseksualizm, indywidualizm i wszelki kolektywizm, relatywizm i subiektywizm. Formuła naszego credo: wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, pozostaje miłą, ale niestety pustą etykietą naszego polskiego katolicyzmu. Cała treść prawdy o stworzeniu człowieka i wszelkiego bytu przez tego osobowego Boga realnie nie istnieje i realnie nie owocuje w nauce i sztuce polskiej, w prawie i państwie polskim, w polityce i medycynie polskiej, w gospodarce i technice polskiej, ani podczas świętowania, ani w codzienności zdecydowanej większości Polaków katolików.
I przypomina ksiądz profesor Tadeusz Guz nam wszystkim, że naszą matką jest Kościół, ale i naszą matką jest nasza ojczyzna, która będzie mogła być błogosławioną. Polska może być błogosławiona, ale musi wypełnić pewne warunki.
Błogosławioną będzie Polska jako naród, jako państwo i Kościół, gdy jednoznacznie opowiemy się za tymi świętymi prawdami o życiu, gdy przyjmiemy każde nowe życie ludzkie, narodzimy je, wykarmimy, wykształcimy i wychowamy je, to znaczy każde bez żadnych wyjątków według nauki Bożej. Jak długo tak nie będzie, to niestety Ale nie będziemy zasługiwać na Boże błogosławieństwo, a diabeł wykorzysta to skrzętnie i będzie nam rzucał najgorsze oszczerstwa w twarz. Będzie poniewierał naszym honorem narodowym. Będzie wyniszczał Polskę pod szyldem tak zwanej nauki, tak zwanej sztuki, tak zwanej polityki, tak zwanej gospodarki, a de facto będzie bez większych przeszkód wyniszczał dobro wspólne wszystkich Polaków. I zamiast tytułu dla Polski jako Igrzyska Bożego zasłużymy jak inne kraje, nie tylko niekatolickie, aby być igrzyskiem diabła.
Jakże wiele mówimy dzisiaj o grzechach nieczystości, o grzechach ciała. Jakże promowane są one dzisiaj w polskim społeczeństwie, wśród polskich dzieci.
A Jan Apostoł i Ewangelista jednoznacznie uczy, iż pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha tego życia nie pochodzi od Ojca, lecz od świata. Świat zaś przemija, a z nim jego pożądliwość. Kto zaś wypełnia wolę Bożą, ten trwa na wieki. Święty Stanisław od Jezusa i Maryi Papczyński wyraża tę radę w podobny sposób. Proszę Cię, jeśli z powodu miłości do rzeczy stworzonych bardzo oddaliłeś się od swego Stwórcy, proszę, zawróć. Nie jest to dobra droga. Zawróć. Zginęli wszyscy, którzykolwiek tą drogą szli. Zawróć i daj do picia upragniony przez Jezusa kielich Twojego nawrócenia.
Na naszym portalu pch24.pl i na naszym kanale YouTube'owym od zawsze, od początku naszego istnienia przestrzegamy przed środowiskami, które chcą okraść nas z godności ludzkiej, okraść nas z godności kobiet, z godności mężczyzn. Dlaczego to robimy? A to wyjaśnia właśnie ksiądz profesor Tadeusz Guz.
Nie chcemy żadnych środowisk społecznych, ani tutaj, ani w naszej umiłowanej Warszawie, ani w naszej umiłowanej Polsce, które okradają od Boga otrzymane ciała Polaków z ich Bożej i nietykalnej godności kobiet i mężczyzn i ostatecznie Bożego przeznaczenia do nieba.
Nie chcemy zmiany celowości naszych ciał jako najwspanialszych narzędzi dla życia człowieka, małżeństw, rodzin i narodów, w miłości czasowej i wiecznej, na bycie narzędziami diabelskiej i jakże na wieki potępiającej nienawiści i śmierci w piekle. Ocalmy ciało nasze jako narzędzie pracy dla Boga i nieba i nie oddajmy bezcennych ciał Polaków i pozostałych narodów diabłu na narzędzia wiecznego potępienia drugiego w Hadesie antyistnienia upadłych duchów.
Jeśli przypomnimy sobie słowa Chrystusa na krzyżu, przypomnimy sobie, że rozmawiał On również z łotrami. Był dobry łotr, jak pamiętamy, i zły łotr. Dobrym łotrem może być każdy z nas, bo każdy z nas ma grzechy i każdy z nas może się nawrócić. A kto jest dzisiaj złym łotrem? Kto jest dzisiaj w Polsce roku 2019 złym łotrem? Bardzo konkretnie, bardzo odważnie, dlatego gorąco to polecam. Odpowiada na te pytania właśnie ksiądz profesor Guz.
Łotrami są zatem wszyscy ludzcy przeciwnicy tego Pana Boga chrześcijańskiego. Bluźniercy, sataniści, w których miejsce kultu Najwyższego Pana zajmuje kult szatana, profanujący sakramenty, w szczególności świętej Eucharystii i świętego kapłaństwa Chrystusowego, profanujący święte obrazy Jezusa, Maryi i świętych, drogi krzyżowe, jak na przykład tę na Górnym Śląsku w katowickich Panewnikach. Łotrami są zatwardziali grzesznicy popełniający zło śmiertelne, zwalczający Kościół Chrystusowy z jego nauką oraz świętymi urzędami, jak na przykład Urzędem Piotrowym, apostolskim, kapłańskim czy innymi. Łotrami są zabójcy i prześladowcy prawdziwego Pana Boga objawionego w Chrystusie i Jego wyznawców, począwszy od etapu prenatalnego, których skali zbrodni na ludziach Kościoła Świętego nie są w stanie przebić nawet najtragiczniejsi oprawcy i zbrodniarze minionych wieków. Łotrami są relatywiści nierozerwalnego węzła małżeńskiego jednej kobiety z jednym mężczyzną w sensie sakramentalnym, godzący w stabilność rodziny biczem rozwodu, rozwiązłości i pornografii, w godność i honor narodu, w niepodległość państwa.
Łotrami są systemowi kłamcy ideologiczni i deprawatorzy dzieci i młodzieży polskiej w edukacji.
Wszystkie kazania pasyjne księdza Guza z tego Wielkiego Postu polecam Państwa uwadze. Do wszystkich tych kazań link jest zamieszczony w opisie tego filmu. Nawracajmy się, wierzmy w Ewangelię. Kryzys Kościoła możemy pokonać wspólnie albo przeczekać wspólnie wyłącznie wtedy, kiedy będziemy wierni Chrystusowi ukrzyżowanemu.
Nowotestamentalna Arka Noego, chroniąca Polskę katolicką i ludzkość przed współczesnym potopem zła, grzechu i szatana. Łódź Kościoła z Jezusem i apostołami, spośród których tutaj święty Juda Tadeusz jest czczony z takim polskim pietyzmem, którego żadne antykościelne sztormy ideologiczne złamać, zatopić nie potrafią i bramy piekielne go też nie przemogą. Polska jest Chrystusowa i niech pozostanie Jego królestwem. Polska jest Maryjna i niech pozostanie królestwem naszej niebieskiej Królowej. Polska jest gościnna dla swoich i obcych i niech gościnną pozostanie. Niech nie zabraknie miejsca w polskim domu i polskiej rodzinie, polskiej polityce i polskim prawie dla każdego dziecka, także tego poczętego i nienarodzonego, poczętego wskutek gwałtu i chorego, po prostu każdego, bo Polska słynie gościnnością i miłością do życia ludzi. Jakież wieczne bogactwo życia tkwi w modlitwie Jezusa z Nazaretu. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił?